Musisz zdawać testy na prawo jazdy i pokażę Ci, na czym polegają różnice w tych testach na prawo jazdy na A i na B, bo kategoria B to jest inna bajka, ale jeżeli masz kategorię A jakąkolwiek i robisz B, to będzie Ci łatwiej ten egzamin zdać i łatwiej Ci będzie jeździć, bo ty ogarnięty już jesteś z ruchem drogowym. Ale na czym polegają różnice w testach na prawo jazdy? Pokażę Ci. Jak wejdziesz na tą stronkę, potem wejdziesz sobie w nauka B, u Ciebie będzie co innego, jeżeli robisz na A, ale Ty robisz na B, to zobacz, mamy tutaj różne części bazy egzaminacyjnej. Część pierwsza, część druga, część trzecia. Części trzeciej akurat to jest zdamy to jest część dodatkowa, gdzie są pytania w części trzeciej, które mogą pojawić się na egzaminie, więc warto część trzecią sobie przerobić, ale na egzaminie masz część pierwszą i część drugą. Ta część podstawowa jest wspólna dla wszystkich kategorii prawa jazdy. Dla wszystkich. Natomiast część specjalistyczna to jest różna dla różnych kategorii prawa jazdy. Więc będziesz miał część specjalistyczną inną niż na kategorię A. A ile jest pytań w części specjalistycznej? Egzamin teoretyczny na prawo jazdy jest tak skonstruowany, że ma dwie części, część podstawową i część specjalistyczną, to co powiedziałem. Z tym, że w części podstawowej jest pytań 20, w części specjalistycznej jest pytań 12. I te 12 pytań w teście to są różne pytania dla różnych kategorii prawa jazdy. Jakby co, pytaj w komentarzu pod filmem.